Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego mimo desperackiego poszukiwania miłości innych nigdy nie wydaje się ona wystarczająca? Albo dlaczego pewne schematy odrzucenia i frustracji powtarzają się w twoim życiu? Odpowiedź na te pytania kryje się w czymś, co Carl Jung rozumiał bardzo głęboko. Miłość, którą otrzymujemy od innych, nigdy nie będzie większa niż ta, którą mamy dla siebie. Miłość własna nie jest powierzchownym konceptem wysokiej samooceny, ani serią motywacyjnych haseł zachęcających do doceniania siebie. To głęboki proces samopoznania i akceptacji. Coś, co Jung nazwał indywiduacją, czyli drogą do zintegrowania wszystkich części naszej osobowości, łącznie z tymi, które odrzucamy. Kiedy nie akceptujemy siebie w pełni, projektujemy nasze niepewności na innych i szukamy w nich potwierdzenia, którego sami sobie nie potrafimy dać. Co tak naprawdę oznacza kochać siebie? Kochać siebie nie oznacza jedynie lubić swój wygląd czy mieć pewność siebie. To spojrzenie w głąb siebie i zaakceptowanie zarówno jasnych, jak i ciemnych stron własnej osobowości. Jung określał cień jako wszystko to, co wypieramy. Lęki, traumy, niepewność, niewyrażone pragnienia. Gdy nie uznajemy istnienia naszego cienia, zaczynamy go projektować na innych i czujemy się nieustannie sfrustrowani sposobem, w jaki świat nas traktuje. Na przykład, jeśli ktoś dorastał w przekonaniu, że aby zasłużyć na miłość, musi zawsze być silny, może odrzucać w sobie wszelkie oznaki wrażliwości. Jednak ta wrażliwość nie znika. Ukrywa się, objawia w zależności emocjonalnej od innych lub w nieustannym lęku przed porzuceniem. To prowadzi do ciągłego poszukiwania zewnętrznej aprobaty, która nigdy nie będzie wystarczająca, ponieważ źródło problemu tkwi w samej osobie. Często wierzymy, że jeśli znajdziemy właściwą osobę, wszystko się ułoży. Ale miłość nie jest lekarstwem na brak miłości własnej. Wręcz przeciwnie, jeśli nie cenimy siebie, przyciągamy relacje, które to odzwierciedlają. Jeśli, nawet podświadomie, uważamy, że nie zasługujemy na miłość, akceptujemy mniej niż powinniśmy, wikłamy się w toksyczne układy lub unikamy prawdziwych więzi z lęku przed odrzuceniem. Jung mówił, to, czemu się opieramy, trwa nadal. Im bardziej uciekamy od własnych uczuć niedoskonałości, tym częściej pojawiają się one w naszych relacjach. Oznacza to, że nikt nie będzie w stanie naprawdę cię pokochać, dopóki sam nie nauczysz się kochać siebie. Prawdziwa miłość własna rodzi się, gdy przestajemy postrzegać siebie jako zbiór fragmentów i zaczynamy akceptować się jako całość, ze wszystkimi wadami, lękami i niedoskonałościami. Nie opiera się na iluzji doskonałości, ale na radykalnej akceptacji tego, kim jesteśmy. A kiedy to osiągniemy, nasza energia się zmienia. Zaczynamy przyciągać ludzi, którzy nas dostrzegają i naprawdę doceniają.
Ale jak zbudować taką miłość własną? Jeśli miłość własna jest kluczem do zdrowych relacji i bardziej zrównoważonego życia, to najważniejsze pytanie brzmi, jak ją rozwijać w autentyczny sposób. Wbrew temu, co sugerują powierzchowne przekazy, pokochanie siebie nie jest jednorazowym aktem, lecz głębokim i nieustannym procesem. Carl Jung podkreślał, że droga do indywiduacji, procesu stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, wymaga konfrontacji z własnym cieniem i porzucenia masek, które nosimy, by zyskać akceptację innych. Oznacza to, że budowanie miłości własnej nie polega jedynie na dobrym samopoczuciu, ale na odważnym spojrzeniu w głąb siebie, bez lęku przed tym, co tam znajdziemy. Pierwszym krokiem do miłości własnej jest radykalna akceptacja. Oznacza to zaprzestanie wypierania swoich słabości, wrażliwości czy nawet traum. Każdy z nas nosi w sobie ból z przeszłości, ograniczające przekonania i niedoskonałości. Gdy próbujemy ukryć te aspekty, tworzymy wewnętrzną przepaść, która nie pozwala nam poczuć się pełnymi. Jung mówił, że nikt nie osiąga oświecenia, wyobrażając sobie postacie światła, ale czyniąc świadomą swoją ciemność. Innymi słowy, prawdziwa miłość własna wymaga uznania swojego cienia, swoich lęków, niepewności i tłumionych aspektów i włączenia ich do swojej tożsamości bez wstydu czy nadmiernej samokrytyki. Przykład praktyczny. Jeśli boisz się odrzucenia, zamiast udawać, że ci na tym nie zależy lub szukać ciągłej aprobaty, zapytaj siebie, skąd pochodzi ten lęk? Czy w przeszłości doświadczyłeś sytuacji, które sprawiły, że uwierzyłeś, iż twoja wartość zależy od akceptacji innych? Uznając ten korzeń, zaczynasz proces uzdrowienia. Nasz mózg rejestruje wszystko, co do siebie mówimy. Jeśli twoja wewnętrzna narracja jest pełna krytyki, nie jestem wystarczająco dobry, nikt mnie takiego nie pokocha, zawsze wszystko psuję, staje się to schematem myślowym, który wpływa na twoją samoocenę, a co za tym idzie, na twoje relacje. Jung zwracał uwagę na znaczenie archetypu Puer Aeternus, wiecznego młodzieńca, który często symbolizuje tę część nas, która boi się dorosnąć i wziąć odpowiedzialność za własne emocje. Ten archetyp może działać w nas, gdy sabotujemy miłość własną destrukcyjnymi myślami, unikamy zmian i tkwimy w autodestrukcyjnych wzorcach. Zacznij obserwować swój wewnętrzny dialog. Zamiast się krytykować, praktykuj autowspółczucie. Mów do siebie tak, jak mówiłbyś do bliskiej osoby, którą kochasz. W chwilach porażki czy niepewności zapytaj, jak wsparłbym przyjaciela w tej sytuacji? Zmiana sposobu, w jaki traktujesz siebie, może całkowicie odmienić twoją relację ze sobą.
Wielu ludzi uważa, że miłość własna to po prostu dobre samopoczucie, ale przejawia się ona także w sposobie, w jaki wyznaczamy zdrowe granice. Akceptowanie wszystkiego, pozwalanie innym na przekraczanie twoich granic i ciągłe poświęcanie własnych potrzeb nie jest oznaką miłości. To raczej strach przed odrzuceniem. Jung twierdził, że nasz cień często ujawnia się w relacjach, a osoby, które nie rozwinęły miłości własnej, mają tendencję do przyjmowania roli emocjonalnie podporządkowanych lub angażowania się w destrukcyjne dynamiki. Czy po niektórych interakcjach czujesz się wyczerpany? Czy masz wrażenie, że ciągle musisz się tłumaczyć? Może to być sygnał, że twoje granice nie są jasno określone. Kochać siebie to nauczyć się mówić nie bez poczucia winy i uznać, że twój czas i energia są cenne. Im bardziej szanujesz swoje granice, tym bardziej inni będą je respektować. Jedną z największych przeszkód na drodze do miłości własnej jest nieustanna pogoń za perfekcją. Jeśli pozwalasz sobie na miłość do siebie dopiero wtedy, gdy osiągniesz określony standard, idealną sylwetkę, sukces zawodowy, uznanie innych, ta miłość nigdy nie będzie prawdziwa. Jung uczy, że indywiduacja oznacza przyjęcie siebie jako całości, wraz z wadami, sprzecznościami i mocnymi stronami. Prawdziwa przemiana następuje, gdy przestajemy próbować dopasować się do narzuconych schematów i zaczynamy żyć zgodnie z własną wewnętrzną prawdą. Autentyczność to bycie w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś, bez lęku przed oceną. Im bardziej pozwalasz sobie być sobą, tym bardziej przyciągasz ludzi, którzy cię naprawdę widzą. Nie dlatego, że ich do tego przekonałeś, ale dlatego, że twoja energia emanuje autentyczną pewnością siebie. Kiedy kochasz siebie, zmienia się sposób, w jaki wchodzisz w interakcję ze światem. Przestajesz zadowalać się emocjonalnymi resztkami, rezygnujesz z ciągłego poszukiwania aprobaty i zaczynasz budować relacje z poziomu pełni, a nie z braku. Dlatego nikt nie pokocha cię naprawdę, dopóki nie zrozumiesz jednej rzeczy. Miłość innych nigdy nie wypełni pustki wewnętrznej. Musisz sam być źródłem własnej miłości, zanim oczekujesz, że inni ci ją ofiarują. Ale jak ta wewnętrzna zmiana bezpośrednio wpływa na twoje relacje i życie? To, jak siebie postrzegamy, definiuje sposób, w jaki budujemy relacje. Jeśli nie cenimy siebie, akceptujemy związki, które odzwierciedlają ten brak miłości własnej. Jeśli traktujemy się z szacunkiem i czułością, przyciągamy zdrowsze i bardziej zrównoważone relacje.
Carl Jung mówił, że to, co wypieramy w sobie, pojawia się w naszym przeznaczeniu, co oznacza, że wzorce, których nie przepracujemy wewnętrznie, będą się powtarzać w naszym życiu, dopóki nie zdecydujemy się z nimi zmierzyć. Jeśli twoje relacje często wiążą się z odrzuceniem, brakiem docenienia lub porzuceniem, warto zadać sobie pytanie, czy naprawdę się cenię? Czy naprawdę wybieram siebie? Miłość innych nie może wypełnić braku miłości własnej. Ona jedynie odzwierciedla to, w co wierzymy, że zasługujemy. Wielu ludzi sądzi, że znalezienie tej właściwej osoby rozwiąże wszystkie ich problemy emocjonalne. Jednak gdy szukamy kogoś, kto nas dopełni, nakładamy na związek niesprawiedliwy ciężar i tworzymy cykl emocjonalnej zależności. Partner nie może być odpowiedzialny za naszą szczęśliwość. Gdy nie rozwijamy miłości własnej, szukamy w drugiej osobie ciągłej walidacji. Odczuwamy lęk przed porzuceniem i poświęcamy swoją autentyczność, by utrzymać relację. To prowadzi do duszącej i często destrukcyjnej dynamiki. Z kolei, gdy mamy solidną podstawę miłości własnej, nasze relacje stają się wyborem, a nie koniecznością. Kochamy, bo chcemy dzielić życie z kimś, a nie dlatego, że desperacko potrzebujemy tej miłości, by czuć się pełnymi. Dzięki temu tworzymy bardziej autentyczne i wolne więzi, bez strachu i emocjonalnej manipulacji. Świat traktuje nas tak, jak my sami siebie traktujemy. Jeśli nie szanujesz siebie, akceptujesz mniej niż zasługujesz lub ignorujesz własne potrzeby, ludzie wokół ciebie prawdopodobnie będą robić to samo. Dlatego miłość własna nie jest tylko piękną ideą. To potężny filtr, przez który kształtujemy nasze relacje. Osoby, które mają rozwiniętą miłość własną, nie tolerują manipulacji ani nadużyć emocjonalnych. Wyrażają swoje potrzeby bez strachu przed utratą drugiej osoby. Wybierają partnerów, którzy podzielają ich wartości i szanują ich granice. Wiedzą, że bycie samemu jest lepsze niż tkwienie w toksycznym związku. Z kolei brak miłości własnej sprawia, że zadowalamy się emocjonalnymi resztkami, nieustannie szukamy aprobaty i tkwimy w relacjach, które bardziej nam szkodzą niż pomagają. Zauważyłeś, że ciągle przyciągasz ten sam typ osoby, mimo że historia zawsze kończy się tak samo? Dzieje się tak, ponieważ nieświadomie powtarzamy wzorce, które przyswoiliśmy, często już w dzieciństwie. Jung mówił o projekcji psychologicznej, mechanizmie obronnym, w którym przypisujemy innym cechy, których nie chcemy dostrzec w sobie.
Jeśli dorastaliśmy z poczuciem, że nie zasługujemy na miłość, możemy podświadomie przyciągać osoby, które wzmacniają to przekonanie. Partnerów emocjonalnie niedostępnych, chłodnych lub toksycznych. Przerwanie tych cykli wymaga świadomości. Kiedy rozwijamy miłość własną, zaczynamy rozpoznawać destrukcyjne wzorce i uczymy się dokonywać innych wyborów. Jeśli zawsze przyciągasz partnerów, którzy cię nie stawiają na pierwszym miejscu, zapytaj siebie, czy ja sam stawiam siebie na pierwszym miejscu? Jeśli twoje relacje kończą się porzuceniem, zastanów się, czy sam siebie emocjonalnie porzucam? Jeśli czujesz, że nikt cię nie docenia, pomyśl, czy ja sam się doceniam, czy wciąż szukam aprobaty z zewnątrz? Kiedy znajdziesz odpowiedzi na te pytania, odzyskasz kontrolę nad swoim życiem emocjonalnym i przestaniesz być zakładnikiem przeznaczenia. Miłość własna wpływa nie tylko na związki romantyczne, ale także na życie zawodowe, przyjaźnie i zdrowie psychiczne. W pracy. Osoby z rozwiniętą miłością własną znają swoją wartość i nie pozwalają się wykorzystywać. Potrafią prosić o uznanie, dążą do rozwoju i nie zgadzają się na mniej niż zasługują. W przyjaźniach. Relacje oparte na zależności czy strachu przed odrzuceniem zostają zastąpione przez autentyczne więzi. Uczysz się otaczać ludźmi, którzy naprawdę cię cenią. W zdrowiu psychicznym. Akceptując siebie w pełni, redukujesz autodestrukcyjne schematy, lęki i potrzebę nieustannej walidacji z zewnątrz. Rozwijanie miłości własnej nie jest końcowym celem, lecz ciągłą podróżą. Będą dni, gdy zwątpisz w siebie i momenty, gdy stare wzorce spróbują powrócić. Różnica polega na tym, że teraz masz świadomość tego procesu. Jung mówił: kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. To przebudzenie jest kluczem do transformacji twojego życia od środka. Gdy zrozumiesz, że nikt nie pokocha cię naprawdę, dopóki sam nie nauczysz się kochać siebie, coś w tobie się zmieni. Weźmiesz odpowiedzialność za własne szczęście, wybory i energię. Miłość przestanie być czymś, czego musisz szukać na zewnątrz, a stanie się czymś, co pielęgnujesz w sobie. A kiedy to się stanie, świat odpowie. Przestaniesz gonić za miłością, zaczniesz ją naturalnie przyciągać w relacjach, w życiu i w każdym aspekcie swojego istnienia. Jeśli ta wiadomość do ciebie trafiła, zostaw swój komentarz poniżej. Chcę wiedzieć, który wgląd najbardziej cię poruszył. Czy zauważyłeś, jak miłość własna wpływa na twoje życie i relacje? A jeśli chcesz więcej takich treści, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnego nowego filmu o samopoznaniu, psychologii i rozwoju osobistym.
Twoje wsparcie jest kluczowe, aby ta wiadomość dotarła do większej liczby osób. Dlatego polub ten film i udostępnij go komuś, kto dziś tego potrzebuje. Do zobaczenia w kolejnym materiale.